Cześć kamratki i kamraci. Napierdalanka teraz będzie, <laughs> bo ja wyedukowałem się bardzo w tak zwanym wydarzeniu y, społecznym. Słuchając y, agropochodnych rozgłośni radiowych, y, byłem poddany co rusz tak zwanym listom przebojów. No i jest taki przebój, co go bardzo lubiłem, bo czasami go słyszałem nawet cztery razy dziennie. Bardzo go lubiłem, ale okazuje się, kamratki i kamraci, że ja go błędnie lubiłem i jak się zorientowałem, o co chodzi, to przestałem go lubić. I powiem wam więcej, wpadłem w smutek, bo ten utwór świetny, świetny tekst, świetna muzyka. Ja słuchałem akustycznie, więc świetne wykonanie, bo potem zobaczyłem teledysk, który jest chujowy, a nawet jest tandetny i jest chałturą i kiczem. Wszystko zaraz powiem. Przez, no przez powiedzmy pięćdziesiąt dni pobytu w kryminale, w Potulicach, lubiłem ten utwór. Ale ten utwór przeze mnie był błędnie lubiony, bo jedno słowo źle odczytałem w tym utworze. To jest utwór takiego zespołu Mafia. Lawenda się nazywa ten utwór. Ja po raz pierwszy usłyszałem ten utwór, betoniara, czyli ten radioodbiornik w, w kryminale jest podłej jakości, głośnik jest jaki jest. I myślałem, że chłopcy śpiewają, bo my chcemy żyć, bo my chcemy grać i żadna kurwa nie zabroni nam. Tak jest w oryginale. I potem są piękne teksty, bardzo piękne teksty, bardzo piękne teksty. I tak przez pięćdziesiąt dni myślałem, że chłopcy śpiewają, bo my chcemy żyć, bo my chcemy grać. Aż pewnego dnia ten utwór był nadawany z jakiejś innej rozgłośni, a może z jakiegoś innego nośnika, i usłyszałem prawdziwe słowo, że chłopcy nie chcą grać. Chłopcy chcą kurwa kraść! I usiadłem i zwątpiłem, bo uzmysłowiłem sobie, do jakiej chujni i zgnilizny nasza młodzież jest prowadzona. Tekst, bo my chcemy żyć, jest piękny. Bo my chcemy kraść. A kogo to wy kurwa chcecie okradać?
Kogo to wy chcecie okradać? Tragizm tego słowa jednego, kraść, bo my chcemy kraść, tego zdania, bo my chcemy kraść, spotęgował teledysk, który zobaczyłem w telewizorni. I to, co zobaczyłem, kilku chłopczyków, jeden potwornie zapuszczony, i to swoje zapuszczenie musi ludzkości objawić, ten tłusty, ohydny bandzior wiszący, to naśladowanie murzyństwa w gestach, kurwa nieudolne, reżyser wam to mówi. Wstydzicie się swoich ruchów na tym teledysku, gnojki jedne pierdolone, tak was będę nazywał, bo takie kurwa jesteście dla mnie. I ta, ta masa młodzieży, która za wami powtarza, bo my chcemy żyć, bo my chcemy kraść i tu radość, bo nam żadna kurwa nie, nie zabroni tego. Znaczy, kto jest kurwą? Mama i tata są kurwą dla was? Babcia, dziadek są kurwą dla was? Naprawdę pochodzicie z rodzin złodziei? Naprawdę chcecie kraść? To jest sens waszego życia? To wy nawet już nie chcecie grać, tylko chcecie kraść, tak? Kogo? Takich samych kurwa biedaków jak wy? Bo my chcemy kraść. Jedno słowo wypierdoliło w powietrze cały piękny, poetycki tekst. Bo są tam wzruszające momenty o mamie. Ale ludzie, to jest przewartościowanie wartości. Znaczy, jeżeli waszym celem jest okradanie innych i robicie z tego deal życia, to kim wy jesteście? Wy nawet nie jesteście brudasami z Bronxu, bo tam jeden miał na koszulce Bronx, bo oni są lepsi od was. Oni naprawdę robią to, o czym śpiewają. A wy jesteście, jak to się mówi? Epigonami. Plagiatatorami jesteście. Powtarzacie to, co jest najgorsze. Brud, zgniliznę, rozkład, choroby weneryczne, ćpuństwo i alkoholizm. O tym właściwie ta pieśń jest, jeśli zamienimy słowo kraść, słowo grać na słowo kraść.
Bo rozwinięcie tego pierwszego zdania jest wzruszające, bo nie chce mi się wstawać, jak nie ma przy mnie twojej twarzy, tak? Piosenka jest o miłości. Dzieci, dzieci, dzieci. Tak was, tak was światowy rząd ze swoimi aplikacjami wcisnął w rozkład, w gnojówę. I powiem wam tak, tak jak, tak jak byłem do was pozytywnie nastawiony, tak jak sobie uświadomiłem, co śpiewacie, tak momentalnie wzbudziliście moją wysoką niechęć. Jesteście obszczymurami dla mnie. Trzeba was, kurwa, narodowo resocjalizować. Kim jesteście? Jesteście Polakami? Jesteście żydowskimi gangsterami sprzed drugiej wojny światowej. Oni poza tym byli od was lepsi, ponieważ nigdy wprost nie, nie artykułowali, yy, yy, co chcą zrobić. Oni zawsze działali w kategoriach dobra ludzkości. Bo my chcemy żyć. Bo my chcemy kraść. Synku, i ty możesz stanąć, twórco tego tekstu i wy, którzy to wyśpiewujecie, i ty możesz stanąć przed rodzicami? A kogo nazywasz, że żadna kurwa nie zabroni nam? To czy kto? Jakie kurwy? Znaczy kurwy, które się nie dadzą okraść, znaczy ludzie, którzy się nie dadzą okraść, to kurwy, tak? Czyli ja jestem kurwa! Bo bym się nie dał okraść wam. Bo bym cię jebnął gnoju spuchnięty z obwisłym, przechlanym brzuszyskiem z kopniaka, tym kurwa butem z ostrogą bym cię kopnął w te twoje małe kurwa zwiędłe jajka! Szczeniaku pierdolony! Nie zasłaniaj się, że to jest wyraz artystyczny, bo ja kurwa za słowo dostanę dziesięć lat. Taki wyrok na mnie ciąży, więc nie wystraszysz mnie kurwa swoją zdziwioną miną. A gdzie jest cała reszta dziennikarzy pierdolonych, którzy akceptują i niech mi nie pierdolą, że to jest poezja, bo słowo kraść w ogóle nie jest poetyckie. Bo gdyby było chcę kraść czas, chcę kraść życie, chcę kraść promienie słońca. Rozumiem. Ale artysta, który powiera te ruchy, mniej więcej tak samo robię jak wy. Tylko ja mam sześćdziesiąt dwa lata i mogę się kurwa rozebrać, gnoju. I wyglądasz przy mnie jak worek zgniłych kartofli.
Wybaczcie mi moje, wybaczcie mi moją, mój wściek, ale z takich elementów budowana jest nasza rzeczywistość. Tam te dzieci stojące dookoła, nie wiem, kto spędził te dzieci na tym teledysku. Te, i ta dziewczynka na plecach tego spuchniętego, przechlanego tryka, knura. Dziewczynka czyściutka. Reklamuje ich, zobaczcie i posłuchajcie. Oni kształtują, aplikują już te dzieci. Nie ma nic złego w słowie chcemy kraść. Może o to chodzi, żeby Polacy byli aplikowani na takie zachowania, żeby podtrzymywać ten wizerunek Polaka, bydlaka. I mam żal do... Ach, właściwie co ja mam żal? Po raz kolejny się dziwuję, że nikt nie odważył się skrytykować. Przecież nie tylko ja usłyszałem słowo kraść. Natomiast wiecie, co mnie tak naprawdę y, dobiło, że, że powiedziałem, rozmawiałem ze strzelmistrzem, strzelmistrz mówi, daj spokój. Ale przeczytałem pod tym teledyskiem na YouTubie wpisy ludzi, fanów tego zespołu. Piękne wpisy, wzruszające. Yy, wpisy ludzi, którzy naprawdę poszukują miłości, samotnych, którzy, którzy w, w tych wpisach opowiadają o kawałku swojego życia, refleksje wzbudzają i wszystko by było piękne, gdyby nie to jedno słowo. Bo jeszcze raz, jeszcze raz, raz proszę i, i zmuszę do przeanalizowania. Bo my chcemy żyć, bo my chcemy grać i żadna kurwa nie zabroni nam. Piękne. Nie zabierajcie nam młodości, bo tylko mam młodość. Synku, synku, młodość nie polega na tym, że się okrada innych, tylko że się żyje pięknie. To jest młodość, żeby wspominać, co będziesz wspominał na starość. Powiesz, tak, byłem pierdolonym złodziejem, okradałem takich samych biedaków jak ja, bo ty nie pójdziesz, kurwa, kraść w dzielnicy, gdzie siedzą do bogaczówek, gdzie są twierdze otoczone prywatnymi ochroniarzami. Kogo pójdziesz okradać? Takich samych spauperyzowanych ludzi jak ty. Bo my chcemy żyć, bo my chcemy grać i żadna kurwa nie zabroni nam. I ten radosne powtarzanie tego, bo żadna kurwa nie zabroni nam, w przypadku słowa grać mamy zupełnie inne kurwy. W przypadku słowa grać mamy cenzorów, mamy y, y, urzędasów, mamy posłów, którzy tworzą chore prawo. To wtedy jest w porządku. To jest ta kurwa!
W przypadku słowa grać. Ale w przypadku słowa kraść to masz całą rzeszę swoich przodków, którzy wytwarzali w pocie czoła, w ciężkim, sumiennym, zdyscyplinowanym życiu dobro i majątek, który ty może konsumujesz. Dosiadasz ich krzywdy, synu, słowem kraść. Srasz na ich groby, słowem kraść. Czy do ciebie dochodzi to, coś zrobił? Srasz na groby przodków. I co innego, gdybyś pochodził ze złodziejskiej, bandyckiej rodziny. Taki fach. Ale bandyta i złodziej musiał się liczyć z tym, że jak to w piosence, którą śpiewał yy, yy, przedwojenny pieśniarz Warszawy, już kat Maciejewski czeka na ciebie. Złodziej musiał wkalkulować, że zostanie dopadnięty i zamknięty albo powieszony na końcu sznura. Tym się chciałem z wami podzielić. Niby to nic nie znaczy w naszym, w naszym życiu. Ale to jest, proszę państwa, ten teledysk jeszcze. Odsyłam do tego teledysku na YouTubie. Ktoś to reżyserował. Nikt nie widzi niestosowności. Nikt nie zaprotestował. Muzycznie dycha. Wykona, wykonawstwo, powiedzmy tak. Można było lepiej, można było gorzej. Prawdziwi jesteście tam. Tekst o mamie i ten pięknie to zaśpiewał. Mama, jesteś już bezpieczna. Miłość w tym, w tym, w, w tym zwrocie. Ale kraść? I nie mówcie, że się stary dziadek przypierdala do czegoś, bo nie do czegoś. Kurwa! Nie do czegoś, tylko do słowa kraść! Więc jeżeli będziesz mnie opierdalał, charkał na mnie i żygał na mnie, masz do tego prawo. To bądź kurwo precyzyjna i powiedz, że się przypierdalam do słowa kraść! I powiem ci tak, ty, który wymyśliłeś ten tekst, chuj ci w dupę za to słowo kraść! Nie wiem, kto napisał ten tekst. Dla mnie jesteś I powiem ci więcej. Nie wiem, czy to do ciebie dojdzie, czy nie. Masz szansę to zmienić. Jak tego nie zmienisz, to jesteś przekurwą!
Przekurwą jesteś! Matka cię nauczyła kraść? Stań przed matką, powiedz: mama! Milion złotych zarobiłem za tę piosenkę! A mama powie: te twoje milion złotych, syneczku, to jest moja śmierć. Nawy, narzygałeś na całe moje, na całą moją miłość do ciebie. A może tak nie powie, to ja ci tak powiedziałem. Masz szansę wrócić do ludzi godnych, dobrych, sprawiedliwych, najlepszych z najlepszych, najbardziej sprawiedliwych. Masz szansę być artystą, bo bije w tobie artystyczne serce, ale musisz to jeszcze raz nagrać. Wypierdol słowo kraść. Zamień je na słowo grać. Bo chyba jesteś muzykiem, tak? To kurwa! Zrób to! Bo jak zdechniesz, to przejdziesz do historii jako ten, który chciał kraść. Po śmierci już nic, kurwo, nie zrobisz. Czołem wielkiej narodowej Polsce. Nacjonalistycznej, nietolerancyjnej. Kraść.